Cześć guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. World rośnie o 100%, prawie 180% w 2 dni. Zamknąłem pozycję World, ale znów kupiłem. Zaraz wam to pokażę. Bitcoin też pompuje, idzie w górę do 112 600. Szczyt wyniósł 124 tysiące. Wolumen rośnie. Rynek dziś bardzo zielony. World na czele. Ludzie dyskutują na czacie guru. Możecie dołączyć. Handluj na OEX, $200 bonus, bez KYC, kup BTC. Są akcje technologiczne. Głównie mam Google, Tesla i Nvidia. Tesla skoczyła po wieści o 1 bilion dolarach dla Muska. Google kupowaliśmy po 190, już sporo wzrosło. Nvidia spada, od kiedy kupiłem. Chcę dokupić, jeśli spadnie bardziej. Krypto warte 3,9 blm, Bitcoin pompuje 112 600. Przejdźmy do Bitcoina i World. Subskrybuj, lajkuj i włącz dzwonek. Jeśli zarabiasz na mnie, zatrudnij marketerów do promocji pokoju, ochrony przyrody i drzew. Przejdźmy teraz do technicznych aspektów Bitcoina. Więc technicznie widać, że kupiłem World. Pokażę wam to tutaj. Moje konto 884, duża pompa dziś, od wczoraj 863, czyli około 20K wzrostu. W skali tygodnia prawie na zero. Widzisz Bitcoin, gdzie kupowałem. Widzisz, że wszystkie moje zakupy Bitcoina są teraz na plusie. Mój handel Bitcoinem daje teraz 11 tysięcy USD zysku. Jeśli śledziłeś, jak budowałem tę pozycję, widzisz, że kupowałem po 107 tysięcy. Teraz wróciliśmy do góry. Opłaty za finansowanie stały się dodatnie. Wydałem 1200 dolarów, by zarobić 1000 dolarów, ale to teraz handel 4000 dolarów Bitcoin 3,5 BTC. Dziś dokupiłem też więcej ton. Tutaj widzisz, jak kupowałem ton. Mamy małą pompę, mój handel prawie wraca do zera. Prawie jest 1300 w dół, ale to transakcja warta 1066 tysięcy dolarów. Myślę, że wkrótce się to zmieni na plus. Dokupiłem też więcej Ethereum. Widać, gdzie kupowałem Ethereum parę godzin temu po 440 300 i gdzie byli moi kupcy. Ta transakcja jest bliska zysku. Transakcja Bitcoina jest na plusie. Kupiłem też World, ale pamiętasz, kupowałem World po 8, to jest to, co teraz mam. Mam Uni World i tu widać World w górę 75%, 2,10 dolara. Kupiłem World parę godzin temu i jest już 4000 dolarów w górę. Właśnie wrzuciłem to na X. Możesz zobaczyć, gdzie to wrzuciłem. Zobaczmy, ile godzin temu. World w górę 120% na ITF. Kupiłem World za 40 tysięcy dolarów 4 godziny temu. Kupiłem World za 40 tysięcy, teraz warte 44 tysiące. Zarobiłem 4 tysiące w 4 godziny, piękna sprawa. 440.
44 tysiące z World, 4 tysiące zysku. Kupiłem po 1,90, ale miesiąc temu sprzedałem po 80 centów. Tu widać, gdzie kupiłem chyba 60 tysięcy za 94 centy. Sprzedałem za dolara, spadło do 83 centów, a teraz to 2,10 dolara. Moja prognoza dla World była trafna. Sam Altman nas nie zawodzi, pompuje, ale patrząc szerzej na World, dlatego kupiłem więcej. Sam Altman, założyciel, spójrz na to. Właśnie dlatego kupiłem więcej. Myślę, że to dopiero początek, ale musisz sam to sprawdzić. Kupiłem 4 godziny temu, pod filmem. Kup bit 60K, Weex bonus $200, bez KYC, kurs krypto. Komentarze o zyskach i ile zarobili, ucząc się ode mnie. Znów, jeśli zarabiasz, ten gość kupił Ferrari. Piękne. Jeśli zarabiasz, chroń naturę, promuj antywojenne przekazy. To jest na czacie guru. Jest was kilkoro, pewnie 823 osoby online. Potrzebujesz wersji premium do tłumaczenia wszystkich języków. To międzynarodowy czat. Możesz kupić wersję premium i gadać w dowolnym języku, a AI przetłumaczy wszystko na twój. Widzisz, jak wszystko zmienia się w polski. Świat się kręci. Gratki dla tych, którzy wciąż są w World. Niestety ja już zamknąłem swoją pozycję, ale pamiętaj, przerzuciłem się na Google, które wzrosło o 30%. Nie patrz na to zero-jedynkowo. Twoim celem jest chronić kapitał, pomnażać kasę, mnożyć zyski, nie tracić pieniędzy. Celem jest ciągłe gromadzenie, ochrona i nieryzykowanie więcej niż 3% kapitału na jedną transakcję. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Masz pytania? Napisz w komentarzach poniżej. Wielkie gratulacje dla World. Do zobaczenia jutro.